Dla człowieka, który czyta Biblię, jest bardzo wiele rzeczy i to bardzo ważnych, których nie ma papież, biskupi, księża i katolicy. Przede wszystkim chodzi oczywiście o osobiste poznanie Jezusa Chrystusa i życie wieczne. Ale nie każdy rozumie te sprawy duchowe, dlatego chciałem się skupić na takich bardziej przyziemnych czy łatwo rozpoznawalnych sprawach. Otóż ostatni incydent, kiedy papież uderzył kobietę, która go chciała dłużej przytrzymać i później wygłosił kazanie, że wszelka przemoc przeciwko kobiecie to jest bezczeszczenie Boga i nic nie wspomniał o tym, że właśnie kilka godzin wcześniej przywalił tej Azjatce. No, kiedy w mediach społecznościowych sprawa się rozeszła szeroko, to jak wiemy publicznie przeprosił. Potem zrobiliśmy w Lublinie sondę, co ludzie myślą o zachowaniu papieża. Jeden głos mnie uderzył. Kiedy pytaliśmy, co myślą o tym, że uderzył kobietę, no to starsze małżeństwo powiedziało, dobrze zrobił, no bo go tam szarpnęła, sprowokowała, czy coś takiego. No ale nasz reporter pyta, no ale potem przeprosił za złe zachowania. A to też dobrze zrobił, że przeprosił. No zobaczcie, jaki brak krytycznego myślenia występuje u takich, można powiedzieć, no bardziej gorliwych czy fanatycznych wręcz katolików. Oni absolutnie, cokolwiek by papież źle zrobił, no przecież jak za coś przepraszał, to znaczy, że trzeba to ocenić nawet jego standardami, że źle zrobił. Nie, katolicy mówią, przywalił babie dobrze, przeprosił jeszcze lepiej. Katolicy księża i biskupi i papieże na własne życzenie pozbawili się tego, co oznacza braterska troska i dyscyplina. Apostoł Paweł w liście do Tymoteusza mówi: tych biskupów, którzy grzeszą, strofuj wobec wszystkich, aby też inni się bali. To są święte krowy. Nikt ich nie strofuje. Dlatego pozbawieni są braterskiego napomnienia, a ono nam jest potrzebne, żebyśmy nie odlecieli w swojej pysze. Przy okazji świąt bardzo, że tak powiem, pojawiły się nowatorskie koncepcje matematyczne. Otóż jeden z polityków, były szef Nowoczesnej, pan Petru, pomnożył liczbę 3 króli na 6 króli. Ale to nic w porównaniu z arcybiskupem Gądeckim. Ten to naprawdę ma rozmach. Pamiętacie zapewne Państwo taką kolendę o oczekiwaniu Chrystusa. 4000 lat wyglądany.
A wiecie, jak poszedł, jak ruszył w telewizji publicznej 25 grudnia, w samosiuśkie Boże Narodzenie. Jak biskup Gądecki arcy, jak się rozpędził, to najpierw mu wyszło 3,5 miliarda, a potem ponad 4. Zobaczcie, cóż to przy nim Petru znaczy. Z 4000 4 miliardy. Mają rozmach te biskupie syny.
Gdy bierzemy całe dzieje Ziemi od 4,5 miliarda lat, to właściwie cały ten czas to było jedno wielkie oczekiwanie na narodzenie Pana Jezusa.
Znowu widzę przygnębioną twarz, znowu widzę zasmucone oczy, zagubiony wśród codziennych spraw, z tysiącem problemów znowu walkę toczysz. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Czegoś chciałeś ze wszystkich sił, tyle planów powiązałeś z tym, aż tu nagle mówisz straszny pech, wszystko inaczej potoczyło się. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za Ojca masz? Tyle pragniesz, tak byś wiele chciał, gonisz szczęście, co ci wciąż ucieka, krzyż codzienny chciałbyś rzucić sam. Złościsz się, a Bóg na ciebie czeka. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu.
Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię. I winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za ojca masz?
Jak wiecie, apostoł Paweł poświęcił list do Galacjan, zwalczając fałszywych nauczycieli. Tych, którzy chcieli po pierwsze zaniepokoić nowych, młodych wierzących i chcieli przekręcić Ewangelię o darmowym zbawieniu w Chrystusie, dodając różne swoje tak zwane konieczności. Wiecie, że dzisiaj jest bardzo dużo takich różnych szarlatanów duchowych, którzy nie mówią tylko o zbawieniu przez Chrystusa, ale mówią, że jeszcze trzeba członkostwo w ich organizacji, że jeszcze trzeba jakieś sakramenty, dobre uczynki i tak dalej. Ale kiedy powiedział tę najważniejszą myśl listu do Galacjan, pokazuje drugie kryterium, albo można powiedzieć drugą cechę nauczycieli, dobrych i złych. I mówi tak. A teraz, to jest pierwszy rozdział, 10 werset. A teraz, czy chcę sobie ludzi zjednać, czy Boga? Albo czy staram się przypodobać ludziom? I w domyśle, czy Bogu? Bo gdybym nadal ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusowym. Zobaczcie. To jest jasne kryterium. Albo chcesz się podobać ludziom, albo Bogu. Jeśli będziesz się chciał podobać Bogu, zapewne niektórym ludziom nie będziesz się podobał. To jest cena podobania się Bogu. Dlatego pamiętajcie, jedni ludzie będą nas lubić, drudzy będą nas nienawidzieć, jedni będą chwalić, drudzy będą kręcić nosem, krytykować i tak dalej. Ale my cały czas musimy się zastanawiać, co Bóg o nas myśli, czy On jest z nas zadowolony, czy Jemu sprawiamy radość swoją służbą. Ludzie często zastanawiają się, co jest najważniejsze w życiu. No i kiedy różni ludzie proponują to, tamto i owante, no to tak niekiedy kręcimy nosem, a może to, a może jednak może tamto jest ważniejsze i tak dalej. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z trochę moim starszym rówieśnikiem, już 70-latkiem. I on mówi tak, no 70 lat, no to dobry czas, żeby już spojrzeć w przeszłość i ocenić trochę to swoje życie. I wiesz, do czego doszedłem, mówi?
Co jest najmniej ważne w życiu? O, pomyślałem, ciekawa perspektywa. Ludzie myślą, no co jest najważniejsze i tam im się różne w głowie rzeczy kłębią. No ale zobaczmy, co jest najmniej ważne. No to już przynajmniej będziemy wiedzieć, na co nie należy specjalnie czasu poświęcać w życiu. No i on mi mówi, słuchaj, tak po 70 latach, patrząc wstecz, a to człowiek, który odniósł sukces w wielu dziedzinach swojego życia, mówi tak, najmniej ważny jest majątek. Wow! Zobaczcie. Wielu ludzi myśli, że te dobra materialne to jest coś, dlaczego warto poświęcać wiele godzin pracy, dni, nieprzespane noce i tak dalej. Niektórzy poświęcają rodzinę, dzieci, Boga, jakieś życie duchowe, żeby tylko się dorobić. A tu 70-letni człowiek patrzy w przeszłość. Rzeczywiście się dorobił, osiągnął sukcesy w różnych dziedzinach, ma dzieci, wnuki i tak dalej. Mówi, najmniej ważne to właśnie majątek. Warto o tym pomyśleć, kiedy będziemy myśleli, co robić jutro albo co jeszcze dziś robić. Warto o tym pomyśleć. Gdy słyszymy termin judaizujący, to zaraz pojawia nam się obraz jakichś takich pejsatych Żydów w hałatach i może jakieś świece chanukowe, czy jakieś inne żydowskie <clears throat> obyczaje. Kiedybyśmy otworzyli list do Galacjan, a on właśnie zwalcza herezję judaizujących w Kościele, zobaczymy całkowicie inny obraz. Nie są to ludzie, którzy się tam specjalnie ubierają i tak dalej, choć oczywiście może tak być. Są to ludzie, których celem jest, a dokładnie mają dwa cele. Przeczytajmy list do Galacjan, pierwszy rozdział, wersety 6-7. Dziwię się, mówi tak do młodych chrześcijan w kościołach Galacji apostoł Paweł, że tak prędko dajecie się odwieść od tego, który was powołał w łasce Chrystusowej do innej Ewangelii. Pokazuje problem. Chrześcijan łatwo zwieść, szczególnie młodych, niedoświadczonych chrześcijan. Łatwo zwieść, odciągnąć ich od Chrystusa, odciągnąć ich od zbawienia z łaski do innej Ewangelii. I kontynuuje. Chociaż innej nie ma, są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusową. Dalej cały list walczy z herezją judaizujących. Co jest ich celem? Jeszcze raz.
Którzy was niepokoją. Ewangelia z łaski, pewność zbawienia, daje ci pokój wewnętrzny. Jeśli przyjdą judaizujący i zaczną mówić, nie wystarczy tylko wierzyć w Chrystusa, musisz jeszcze zachowywać przykazania, rytuały, może jakieś sakramenty i tak dalej i do końca nigdy nie możesz być pewien, czy znajdziesz się w niebie. Od razu doświadczysz niepokoju w swoim sercu i duszy. A więc ich pierwszy cel – wzbudzić w tobie niepokój. To jest cel wewnętrzny w stosunku do chrześcijan. Ale jest też zewnętrzny – zniszczyć świadectwo chrześcijańskie. Przekręcić Ewangelię o darmowym zbawieniu. Niech Kościół głosi uczynki, niech Kościół zajmuje się jakimiś charytatywnymi rzeczami, ale niech nie mówi, że zbawienie jest tylko przez wiarę w Jezusa Chrystusa.
Cicho było na ulicach, gdy do miasta przyszedł Pan i gdy ujrzał ślepego przy drodze. Kiedy odrobiną błota uleczył jego wzrok, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go. Jezus, Jezus, to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn. Przyszedł tu na ziemię, by uwolnić mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest, tak On wszystkim dla mnie jest. Słońce właśnie zachodziło nad jeziorem Genezaret, gdy uczniowie w dal płynęli pełni strachu. Wtedy przyszedł wodą Jezus, niosąc pokój w serca ich, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go. Jezus, Jezus, to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn. Przyszedł tu na ziemię, by uwolnić mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest, tak On wszystkim dla mnie jest. Było już zupełnie ciemno, gdy na krzyżu umarł Pan. Za twe winy, za twe grzechy umarł On. Ale przez to dał nam życie i pokój w serca wlał, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go.
Jezus, Jezus to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn. Przyszedł tu na ziemię, by uwolnić mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest. Tak On wszystkim dla mnie jest.
Dla człowieka, który czyta Biblię, jest bardzo wiele rzeczy i to bardzo ważnych, których nie ma papież, biskupi, księża i katolicy. Przede wszystkim chodzi oczywiście o osobiste poznanie Jezusa Chrystusa i życie wieczne. Ale nie każdy rozumie te sprawy duchowe, dlatego chciałem się skupić na takich bardziej przyziemnych czy łatwo rozpoznawalnych sprawach. Otóż ostatni incydent, kiedy papież uderzył kobietę, która go chciała dłużej przytrzymać i później wygłosił kazanie, że wszelka przemoc przeciwko kobiecie to jest bezczeszczenie Boga i nic nie wspomniał o tym, że właśnie kilka godzin wcześniej przywalił tej Azjatce. No, kiedy w mediach społecznościowych sprawa się rozeszła szeroko, to, jak wiemy, publicznie przeprosił. Potem zrobiliśmy w Lublinie sondę, co ludzie myślą o zachowaniu papieża. Jeden głos mnie uderzył. Kiedy pytaliśmy, co myślą o tym, że uderzył kobietę, no to starsze małżeństwo powiedziało, dobrze zrobił, no bo go tam szarpnęła, sprowokowała, czy coś takiego. No ale nasz reporter pyta, no ale potem przeprosił za złe zachowania. A, to też dobrze zrobił, że przeprosił. No zobaczcie, jaki brak krytycznego myślenia występuje u takich, można powiedzieć, no bardziej gorliwych czy fanatycznych wręcz katolików. Oni absolutnie, cokolwiek by papież źle zrobił, no przecież jak za coś przepraszał, to znaczy, że trzeba to ocenić nawet jego standardami, że źle zrobił. Nie, katolicy mówią, przywalił babie dobrze, przeprosił jeszcze lepiej. Katolicy księża i biskupi i papieże na własne życzenie pozbawili się tego, co oznacza braterska troska i dyscyplina. Apostoł Paweł w liście do Tymoteusza mówi: tych biskupów, którzy grzeszą, strofuj wobec wszystkich, aby też inni się bali. To są święte krowy. Nikt ich nie strofuje. Dlatego pozbawieni są braterskiego napomnienia, a ono nam jest potrzebne, żebyśmy nie odlecieli w swojej pysze.
Kolejna ciekawa lekcja z listu do Galacjan. Mówiłem ostatnio o tym, że apostoł Paweł otrzymał Ewangelię nie od ludzi, ale bezpośrednio od Boga przez objawienie. Dalej pokazuje kontrast, jak żył, zanim poznał Jezusa Chrystusa. Mówi tak, 13 werset pierwszego rozdziału listu do Galacjan. Słyszeliście bowiem o moim dawniejszym postępowaniu w żydostwie, że srodze prześladowałem Kościół Boży i niszczyłem go. I że prześcigałem w żarliwości dla żydostwa wielu rówieśników mojego pokolenia, będąc nader gorliwym, i tu uwaga, będąc nader gorliwym zwolennikiem moich ojczystych ustaw. Gdybyśmy sięgnęli do greki, możemy tu przetłumaczyć ojczystych tradycji. Mamy jego religię, mamy jego żarliwość, mamy tradycję tej religii. Co apostoł Paweł zrobił, kiedy otrzymał poznanie prawdy o Bogu? Kiedy poznał Ewangelię o darmowym zbawieniu w Jezusie Chrystusie? W innym liście, w liście do Filipian, mówi jasno: uznałem to wszystko za gnój, który przeszkadzał mi w poznaniu prawdziwego Boga i przyjęciu z łaski Jego usprawiedliwienia. Bo wierzyłem, że sam za pomocą uczynków i tych religijnych tradycji swojej ojczyzny, swojego narodu poznam Boga. Kiedy usłyszałem o Jezusie Chrystusie, a dokładnie kiedy On się mi objawił, tam pod Damaszkiem, mówi, zobaczyłem wszystko we właściwym świetle. Te moje ludzkie wysiłki to było coś, co mnie prowadziło przeciwko Bogu. Wtedy padłem na twarz i zawołałem: Jezus, zbaw mnie.
Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Ciebie lgnie. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, Na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Ciebie lgnie. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę.